Dziś w programie zabójstwo bezrobotnego w Lublinie i dwa napady na bank w Kurowie i na transport papierosów w Poznaniu.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie i na początek chciałem podziękować za życzenia, które otrzymaliśmy od Państwa drogą listowną, telefoniczną po naszym ostatnim 200. jubileuszowym wydaniu magazynu kryminalnego 997. Jeszcze raz za te wszystkie życzenia, które Państwo do nas skierowali, serdecznie dziękuję. Przypomnę, o czym już wcześniej informowałem, że magazyn 997 będzie gospodarzem dwójki w najbliższą sobotę 20. Spotkamy się z Państwem pięciokrotnie o 11:50, 12:50, 13:50, 16:20 i 18:20. Będzie wielu znamienitych gości, będzie wiele niespodzianek, wiele znamienitych twarzy.
Jeżeli chcą Państwo żyć bezpiecznie, to proszę oglądać dwójkę w sobotę. Niech mnie Państwo oglądają. Tak?
Powiedz i o mnie też.
Aha. To niech nas Państwo oglądają.
Niech nas Państwo oglądają.
To wszystko w najbliższą sobotę. Zapraszam do dwójki na spotkanie z nami, z magazynem 997 Bezpieczniej. Takie hasło tego dnia w dwójce będzie obowiązywać.
A teraz, jak zawsze, wracamy do spraw sprzed tygodnia. Ciągle nie ustalono personaliów mężczyzny, który w Tarnowie w dniu 3 czerwca 1999 roku zamordował bezdomnego Krzysztofa M. Z kolei ten mężczyzna z tego portretu pamięciowego ukradł obywatelce Niemiec samochód marki Audi. Było to 15 września 1999 roku w okolicach Strzelec Krajeńskich.
Chciałem serdecznie podziękować Państwu za informacje, które napłynęły po ostatnim naszym programie, szczególnie za informacje dotyczące tego portretu pamięciowego mężczyzny, który we wrześniu w okolicy Strzelec Krajeńskich skradł samochód Audi. Myślę, że personalia tego mężczyzny wkrótce będą ustalone właśnie dzięki Państwa informacjom. A teraz sprawy nowe. O bezsensownej śmierci w naszej rekonstrukcji, którą realizowaliśmy w Lublinie.
Marian! Marian, wstawaj! Marian!
Marian. Co ci, Marian? Jezu. Ludzie.
2 lutego 1999 roku na osiedlu Bronowice w Lublinie znaleziono zwłoki mężczyzny. Od razu wiadomo było, że zamordowanym jest 45-letni Marian Miszczuk. Personalia ustalono tak szybko, bo zamordowanego znalazł znajomy ofiary.
Co jest? Sztywny, nie ma pulsu. Czekaj, pogadam. Powiedz, żeby przysłał grupę jakoś.
Marian Miszczuk mieszkał w Lublinie przy ulicy Rudnickiego wraz z żoną, 19-letnią córką i 20-letnim synem.
O której ty wczoraj do domu wróciłeś?
Dlaczego tato się pyta?
Czego się pytam? Czego się pytam? Czekałem do 11 w nocy, ciebie nie było.
No,
Byś się za naukę może wziął, co?
uczę się trochę.
Trochę.
Pan Marian od 2 lat był bezrobotny. Czasami dorabiał, pracując fizycznie na budowach w rejonie Lublina.
No, kochany, jesteś wreszcie.
Jestem.
Czołem. To pamiętaj, że jutro jak się spóźnisz, to pieniążki przejdą koło nosa.
Cześć, szef. Będę, szefie, będę.
Ostatnie ostrzeżenie. I koniec dyskusji.
Będę.
No.
Nie ma sprawy.
Pieniądze nie...
Nie ma sprawy.
Miszczuk często szukał kompanów do wypicia alkoholu.
Chodź może, chodź może.
Być może dla zdarzeń, które rekonstruujemy, będzie mieć znaczenie znajomość córki pana Mariana z niejakim Piotrem K.
No Asia, ile ci posłodzić?
A mi to nie chcę, nie chcę z cukrem.
Znowu się odchudzasz?
No mamo, no nie odchudzam się, ale dzisiaj bez cukru.
No trzymaj. A Piotrek?
Ja też podziękuję.
Też?
Też.
No i dokąd się wybieracie?
Wiesz, gdzieś niedaleko, no też będzie pogoda i...
W pobliżu gdzieś może wyskoczymy.
Razem?
No tak, no przecież.
No ze znajomymi weźmiemy jakichś znajomych.
A sąsiedzi? Co sąsiedzi powiedzą?
No ale oni od dawna mówią, no i my się spotykamy, ale przecież my nie mamy zamiarów żadnych jakichś tak, po prostu się widujemy, no.
Jak to?
Przejdźmy teraz do wydarzeń z 1 lutego 1999 roku. Przed południem pan Marian był w swoim mieszkaniu.
O, dzień dobry. A co ty tu robisz?
A mówiłem się z Asią, czekam na Asię.
A ja mam propozycję.
Wyjdziemy sobie na miasto.
Nie no, może lepiej nie wychodźmy.
Chodź, chodź, Piotrek, chodź.
Nie no, umówiłem się. Muszę zaczekać.
No nie ociągaj się, chodź, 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 idziemy.
No może nie idźmy lepiej.
Zdążysz się z nią zobaczyć, zdążysz, chodź. Weźmiemy dwa.
Błagam, nie.
Weźmiemy dwa, stary. Dwa bierzemy.
Nie, weźmiemy, nie jedno weźmiemy. Weźmy jedno.
Weźmiemy dwa, ty.
Weźmy jedno.
Dwa poprosimy, panie kierowniczko, bo ja ci dorzucę.
Ale co mam podać panom?
No normalne dwie markotki proszę tutaj. Te węgrzyny są?
Nie ma węgrzynów.
Nie, nie ma węgrzynów.
Nie ma węgrzynów.
Słuchaj, Piotruś, ja ci tu dorzucę. Ja ci dorzucę.
Może być koronne?
Poproszę koronne, Piotrusiu.
Nie, może być korona.
Koronne weźmie. O! O!
Zaraz sekundę.
O!
Do widzenia.
Z późniejszych wyjaśnień Piotra K. wynika, że kupili z Marcinem K. po butelce wina i poszli w stronę pobliskich garaży, 600-700 metrów od sklepu. Tu wypili wino.
No zdrówko, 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 zięciu.
No to zdrówko. Czego nie zapłaciłeś? Zawsze ja muszę płacić?
Wiesz, no, nie miałem dzisiaj, nie miałem. Poczekaj, ja się odstawię, kolego.
Nigdy nie masz. Nigdy nie masz. Trzecie dziś pijemy, nigdy nie masz, nigdy nie płacisz.
W pewnej chwili pojawił się tam mężczyzna, którego poszukujemy.
Cześć, chłopaki! Cześć!
Był to mężczyzna 20-25-letni, wzrostu 175-180 cm, sylwetka wysportowana, włosy ciemnoblond, obcięte na jeża. W rozmowie głos gruby, basowy.
Zaraz, no spokojnie.
A ty, to masz dwie kurtki.
No i co z tego, że mam dwie?
Daj jedną, daj jedną. Daj jedną.
Co ty się do niego dopierdalasz?
A daj, nie
Co się, co jest?
No dam mu, ja mam dwie, tu mieszkam do...
rodzi, nie daj. No dajże kurtkę, bo mi zimno, no. Aś ty chytrus, dajże kurtkę, no. Kurtkę, daję, widzisz, daję. Daję, daj kurtkę, bo mi zimno. Ci oddam zaraz, no.
Tak wyglądała kurtka, którą dał Piotr K.
No, fajny, fajny kolega jest. Fajny?
No to...
Teraz...
Ja już pójdę.
A idź ku!
Po oddaniu kurtki Piotr K. odszedł.
Cicho
Wtedy to też musiało dojść do jakiejś awantury.
Marian Miszczuk dostał dwa ciosy nożem w szyję oraz kamieniem w okolice potylicy.
Wydarzenia, które Państwu przedstawiłem, nie są do końca jasne. Nie ma stuprocentowej pewności, czy mężczyzna z tego portretu pamięciowego jest zabójcą. Być może wiedzielibyśmy o tym, gdybyśmy znali jego personalia. Panie komisarzu, kiedy realizowałem w Lublinie materiał do naszego programu, było wiele niejasności, szczególnie jeśli chodzi o motyw tej zbrodni.
Jeśli chodzi o motyw, to w tym wypadku do końca nie wiemy, co było motywem. Najprawdopodobniej chodziło o motyw związany ze spożywaniem alkoholu, z nieporozumieniami na tym tle.
To jest dość dokładny portret pamięciowy. Mamy też rysopis tego mężczyzny.
Był to mężczyzna 20-25-letni, wzrostu 175-180 cm, sylwetka wysportowana, włosy ciemnoblond, obcięte na jeża. W rozmowie głos gruby, basowy.
Czy to jest zwykła kurtka, czy ma jakieś cechy charakterystyczne?
Jest to kurtka z materiału żaglowego, długości do pasa, z charakterystycznymi dużymi kieszeniami, które są naszyte na wierzchu. Poza tym duży, charakteryzują duży, duży kaptur. Kurtka ta, poza tym no, kolor ciemna zieleń khaki.
081 to kierunek do Lublina, 535 44 07, 535 44 07, 0800 100 997 to z kolei telefon do naszego programu. Może ktoś z Państwa wie, kim był ten mężczyzna z portretu pamięciowego, może wie, co stało się z tą kurtką. Bardzo liczymy na Państwa pomoc. A teraz kolejna sprawa. Temat, który gości właściwie każdego miesiąca na naszej antenie. Napady na konwoje, banki, przewożone pieniądze.
Wydarzenia, które teraz Państwu przedstawiamy, miały miejsce 28 lipca 1999 roku w Starym Kurowie na ziemi lubuskiej. W centrum tej niewielkiej miejscowości położony jest oddział Banku Spółdzielczego. Tego dnia panował tu niewielki ruch. Około godziny 9:45 w pobliże banku podjeżdża osobowy Mercedes z niemieckimi numerami rejestracyjnymi.
Podam ćwiartkę kurczaka i 10 jajek jeszcze poproszę.
Dobrze. 10 jajek i ćwiartka.
Dobrze?
A to co? Jezus Maria! Ludzie! Na pomoc! Ludzie!
Niektórzy z przechodniów napad przyjęli jako policyjne ćwiczenia.
No patrz, jakie sprawne, kurczę, jakie ćwiczenia fajne robią, no.
Pewno, że to są ćwiczenia do bezwzględnie, w biały dzień napad, gdzie niemożliwe tam.
No nie, no nie, chyba to ćwiczenia, no.
Oczywiście, że tak.
Kilku osobom udało się zapamiętać wygląd mężczyzny, który kierował Mercedesem. Był to mężczyzna w wieku od 30 do 50 lat, wzrost 175 cm, ciemny blondyn, miał krótko przyciętą bródkę i okulary, ale elementy te mogły być tylko pozoracją wyglądu.
Napad! Patrzcie! Na siebie! Szybko! Patrzcie! Na siebie! Cicho!
Na litość boską, nie ma pieniędzy żadnych, no niech pan spojrzy!
Siadaj! Kładź się!
Nie ma na litość boską!
Dawaj kasę! Spokój! Spokój! Spokój mówię!
Proszę pana.
Gdzie są pieniądze? Gdzie reszta pieniędzy jest?
To są wszystkie pieniądze, proszę pana.
Gdzie jest kasa?
Nie ma więcej pieniędzy.
Pyta się!
Dawaj ją tu! Dawaj ją tu! Tu jest kasa! Dawaj ją tu! Dawaj!
Spokojnie.
Łaska!
Szybciej!
Spokojnie!
Otwieraj!
Tu nie ma żadnych...
Otwieraj! Otwieraj kasy! Otwieraj!
Tutaj nie ma żadnych pieniędzy.
Otwieraj kasę!
No niech pan spojrzy.
Szybciej! Odejdź!
To są tylko dokumenty.
Nie ma! Leż!
Spokojnie.
Cicho! Tutaj! Patrzcie! Patrzcie! Cicho!
Całe zdarzenie trwa zaledwie 2 minuty. Nikt ze świadków nie zawiadomił jednak policji.
Ludzie! Ludzie, to był napad!
Cicho, to ćwiczenia były.
Ale
2,5 minuty zrobili.
Pewno jaki napad tam.
broń mieli.
Atrapy zwykłe to straszaki, nie broń.
Nie, to... Ta, to ćwiczenia.
Żaden napad tam.
A nie wiem.
Pobawili się chłopaki trochę i pojechali, no. Normalna sprawa.
Bandyci zrabowali z banku zaledwie 6640 zł. Uciekli Mercedesem, którego skradziono 22 lipca 1999 roku w Gdyni.
Wszystko macie?
Dawaj. Mamy.
Wszystko macie?
Mam.
Dawaj.
Co mam?
Szmal. Jest szmal?
Jest,
Dawaj.
Wszystko wzięliście?
czekaj, powoli. Wszystko, jest.
Dawaj ten szmal, dawaj szmal, dawaj kasę.
Wszystko, dawaj kasę.
Powoli, zaczekaj, no.
Co to jest?
No wszystko.
Co wszystko?
No cały szmal, no.
Na zapleczu sprawdzałeś?
No sprawdzałem.
Kasa pusta, pusta kasa, pusta była.
Dwie kasy były, w obydwie patrzyłeś?
Nie, nie było więcej pieniędzy, byłem tam przecież w środku razem z nim
Pusta kasa była.
Kurwa, tyle szmalu, ja myślałem, że do końca życia się ustawimy.
byłem. No to weź to rozwal to wszystko, rozwal to, no.
Dawaj.
Byłem tam w środku, mówię ci, byliśmy razem, nie było więcej szmalu.
Szybko, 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 rób.
Nie ma, kasa pusta była.
Szybko.
Dobra, zbieraj szmalec.
Szybko według planu, szybko.
Pakuj to. Bierz, palimy to gówno i brykamy.
I spadamy, spadamy, nie ma czasu.
Masz kanister? Dawaj. Dawaj, palimy.
Tak, według planu, wszystko według planu. Gazetę,
Otwieraj, machaj.
Szybciej.
gazetę, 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 dawaj. Szybko, przygotowuj.
Lej, solidnie, porządnie.
Lej, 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 lej. Tak, dobra. Tak.
Tak się jara, szybciej.
O! Dawaj, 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 dawaj. Właź, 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 właź szybko. Dobrze, pali się.
Samochód porzucili w okolicach miejscowości Kawki. Tu podpalili auto.
To zastanawiające, że tak łatwo w biały dzień w obecności wielu mieszkańców tego miasteczka napaść na bank. To właściwie nie z mojej strony zachęta dla przestępców, aby dokonywać tego typu napadów, a raczej apel do szefów tych małych placówek, aby lepiej je zabezpieczali. Przecież tam jakiś dobry, szybki alarm mógłby być może zapobiec temu napadowi. Przecież ludzie na pewno by w jakiś sposób zareagowali, gdyby usłyszeli alarm, sygnał.
Zabezpieczenie techniczne tego banku było bardzo słabe. Jedne drzwi wystarczyło przeskoczyć przez ladę i znaleźć się wewnątrz banku. Inne zabezpieczenia nie były stosowane.
Ja właśnie ten materiał robiłem między innymi dlatego, że choć straty w tym banku nie były zbyt duże, to niech ten przykład będzie ostrzeżeniem dla wielu set małych banków, które działają w Polsce, a które bardzo często są obiektem napadów.
Zgadza się, nasze zabezpieczenie banków, obiektów, w których znajdują się duże ilości pieniędzy, jest bardzo słabe i to wręcz w wielu momentach zachęca sprawców do dokonywania napadów na te obiekty.
Przejdźmy do tej sprawy na chwilę. Samochód był z wybrzeża. Być może można domniemywać, że i sprawcy są z wybrzeża.
Należy domniemywać, że sprawcy są z wybrzeża, z okolic Gdyni lub Gdańska. Tam został skradziony samochód, który następnie posłużono się do napadu w Starym Kurowie, z tym, że sprawcy musieli mieć dobre rozeznanie terenu w okolicach tego miasteczka, ponieważ porzucili samochód głęboko w lesie i oddalili się w nieznanym kierunku.
Przypomnijmy, że udało się stworzyć portret pamięciowy jednego z napastników tam przy tym napadzie na bank. Przypomnijmy ten portret pamięciowy.
Był to mężczyzna w wieku od 30 do 50 lat, wzrost 175 cm, ciemny blondyn. Miał krótko przyciętą bródkę i okulary, ale elementy te mogły być tylko pozoracją wyglądu.
Ci z Państwa, którzy mogliby nam pomóc w tej sprawie, proszeni są o kontakt. Telefon 76 31 095, 76 31 095, kierunek 095, to kierunek do województwa lubuskiego, a policja w Strzelcach Krajeńskich czeka na informacje od Państwa. Czekamy też my tutaj w łódzkim studio 0800 100 997.
Dość dziwne zdarzenia miały miejsce 22 marca tego roku w Poznaniu.
Wydarzenia, które rekonstruujemy, miały miejsce w Poznaniu 22 marca 1999 roku.
To panowie wiemy, co teraz robić. Wchodzi nowa marka papierosów, lighty, kładziemy główny nacisk na nią, obniżamy ceny, obniżamy marżę jak najbardziej można, musimy jak najwięcej ich sprzedać.
A ile można obniżyć?
Ojej, do 7-8%.
Ja rozmawiałem z kilkoma klientami. Myślę, że musimy zejść trochę z ceną.
Jest bardzo duża konkurencja na rynku, także myślę, że te 7% tutaj będzie, cena będzie akurat.
Dobra, no, obniżymy.
Panie Jerzy, miałbym taką serdeczną prośbę do pana, żeby pan teraz pojechał do sklepu do Danusi na Starołęcką i załatwił tę sprawę, o którą pana prosiłem bardzo.
Już teraz?
Tak, jeśli można.
No dobra, nie ma sprawy.
O, to panie, dziękuję bardzo. No, panowie wiecie, co robić, to do zobaczenia.
No, do widzenia.
Cześć.
Po odbyciu narady w przedsiębiorstwie przy ulicy Leśnych Skrzatów, jeden z dealerów znanej firmy tytoniowej pobrał większą ilość papierosów.
Dziękuję bardzo. W przyszłym tygodniu jeszcze.
Po załadunku handlowiec rozwoził tego dnia papierosy, przyjmował też dalsze zamówienia. Około godziny 10:50 podjechał do sklepu Danusia przy ulicy Starołęckiej 56 w Poznaniu.
No cześć, klient jest. Dobra, resztę zadzwonię z trasy.
Zna pan sprawę?
Tak, znam jak najbardziej.
Na ile opakowań się pan decyduje?
Ja uważam, że na stan dzisiejszy z dwa opakowania wystarczą nam, dlatego że trochę mamy zapasu, ale na rezerwę możemy zabrać.
Wystarczy. Dobra, to kwity podpiszemy, jak przyniosę papierosy, dobrze?
Bardzo proszę, proszę przygotować wszystko i już.
Już cicho, wsiadaj! Wsiadaj, napad to jest! Kluczyki! No szybko, bo w łeb dostaniesz! I prosto, ale już! No ruszaj się!
W pewnej chwili został zaatakowany przez mężczyznę, którego poszukujemy. Wiek 26-30 lat, wzrost 184 cm, atletycznej budowy ciała, twarz kwadratowa, włosy ciemny blond. 22 marca tego roku ubrany był w czarną kurtkę ze skóry i ciemną bluzę.
Jedziemy. Czekaj na miejscu, nie ruszaj się.
Jestem na miejscu, tak jak się umówiliśmy.
Dobra, zaraz będziemy. No. Ruszaj się.
Bandyta sterroryzował sprzedawcę i zmusił go do jazdy w kierunku Mosiny. Wjechali 500 metrów w las.
Wysiadaj, już wysiadaj!
Dobrze.
Ruszaj się! Stój, tylko bez numeru! Forsa gdzie jest?
Tu mam.
Gdzie masz? Wyciągaj forsę! Rzucaj forsę! No już!
Muszę się odlać.
No to śmigaj! I do wozu! No chodź do samochodu! Już wskakuj! Ręce na kierownicę, już! Szybko! Szybko, nie bój się! Szybko, ruszaj się!
Podjeżdżamy.
Szybko, ruszaj się!
Właściwie w tej sprawie interesuje nas odpowiedź na pytanie, kim jest mężczyzna z tego portretu pamięciowego. Bardzo charakterystyczny mężczyzna, jak to niektórzy mówią, wielki, napakowany.
No niestety do dnia dzisiejszego personalia tego mężczyzny nie są znane. Pomimo szeregu czynności, które zostały wykonane w tej sprawie, nie został ani ustalony ten mężczyzna, ani drugi, który w późniejszym czasie włączył się w udział w tym zdarzeniu.
Jest to człowiek, który zapewne nie jeden raz dokonał jakiegoś przestępstwa. Czy nie kojarzycie go z jakimiś innymi sprawami, niekoniecznie z waszego terenu?
Przez samego pokrzywdzonego został określony jako tak zwany kark, czyli taki człowiek atletyczny. Generalnie najczęściej sprawcy dokonujący tego rodzaju przestępstw właśnie taki rysopis, znaczy są to osoby silnie zbudowane, żeby samym swoim wyglądem zastraszyć osobę pokrzywdzoną.
Przypomnę Państwu rysopis tego mężczyzny.
Wiek 26-30 lat, wzrost 184 cm, atletycznej budowy ciała, twarz kwadratowa, włosy ciemny blond. 22 marca tego roku ubrany był w czarną kurtkę ze skóry i ciemną bluzę.
Kto z Państwa rozpoznaje tego mężczyzny, proszę o kontakt z policją w Poznaniu. Kierunek do Poznania 061, telefon 841 56 11, 841 56 11, nasz numer telefonu tu w Łodzi 0800 100 997. I mam jeszcze chwileczkę czasu, w związku z tym przekażę Państwu jeszcze komunikat.
Zwracamy się do Państwa z uprzejmą prośbą o pomoc w odnalezieniu Ryszarda Bebelskiego, mieszkańca okolic Piaseczna. 25 sierpnia 1999 roku o godzinie 10 wyjechał z domu na rowerze po pokarm dla królików na pole oddalone około 1 kilometra od domu. Jeździł tam codziennie. Tego dnia ostatni raz widziano go na ulicy Osiedlowej w miejscowości Józefosław, zmierzającego w kierunku domu z wypełnionym pokarmem workiem. Mężczyzna cierpi na zanik pamięci. Do tej pory nieznany jest jego los.
Przypomnę nasz numer telefonu 0800 100 997. Może ktoś z Państwa zna los tego mężczyzny, wie, gdzie przebywa. I to właściwie wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Przypomnę tylko, że spotykamy się za 2 dni w dwójce. Nasz program Magazyn 997 z okazji jubileuszu 200. wydania będzie gospodarzem dwójki w sobotę. Z dwójką bezpieczniej. Znamienici goście, wspaniałe twarze, niesamowite postaci i niespodzianki.
Czy chcecie Państwo żyć bezpiecznie i wiedzieć w ogóle, jak można właśnie żyć bezpiecznie, bo ja wiem doskonale, więc oglądajcie wraz ze mną dwójkę w najbliższą sobotę. O, i do zobaczenia na srebrnym ekranie.
Zapraszam. Dobranoc.